Dzisiejsza Ewangelia ma cudowne słowo skierowane do naszej duszy. Jestem przekonany, że pomoże nam przygotować się do tych świąt i przeżywać w głębi Adwent. Zanim przeczytam Ewangelię, chciałem wam powiedzieć, że dzisiejsze Słowo Boże ma bardzo dużo do czynienia z muszelką. Zaraz, zaraz się dowiecie dlaczego. Z Ewangelii Świętego Marka, rozdział 5. A pewna kobieta 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła jego płaszcza, będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego, odwrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a ty pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tą, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła zlękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej, córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swojej dolegliwości. Dopiero to ostatnie zdanie naświetla nam całą tą historię, daje nam pewne założenie, bez którego cała ta historia w ogóle nie mogłaby mieć miejsca. Otóż usłyszeliśmy, córko, twoja wiara cię ocaliła. Twoja wiara cię ocaliła. No ale co to znaczy, że wystarczy wiara? No ale w ogóle ta kobieta skąd tą wiarę ma? Skąd się wzięła? Otóż zanim podeszła do Pana Jezusa, zanim dotknęła Jego płaszcza, zanim została uzdrowiona, dokonała czegoś niesamowitego, dokonała czegoś wspaniałego. I słuchamy na początku, posłyszała o Jezusie. I co, już? Otóż posłyszała o Jezusie. Słowo skierowane do niej, na pewno pod natchnieniem Ducha Świętego, było zbawcze. Posłyszała o Jezusie, ktoś jej powiedział, Pan Jezus jest tam, chodzi, coś uzdrawia. I ona posłyszała i przyjęła to słowo. Przyjęła to słowo, które zapuściło korzenie w jej duszy i później pozwoliło jej podejść do Pana Jezusa i zostać uzdrowiona, tak jak to czytaliśmy przed chwilą.
I wczoraj świętowaliśmy Niepokalane Poczęcie Matki Bożej. I jak czytamy Ewangelię, tak generalnie to Matka Boża nie to, że jakieś tam cuda wyprawia, nie to, że góry tam <laughs> przenosi czy coś, nie uzdrawia nikogo, nie zmartwychwstaje tak jakoś. No ale czyni coś jeszcze wspanialszego niż to. Przyjmuje Słowo Boże. Przyjmuje Słowo zbawcze. Słowo, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. Tak jak mówi święty Jan na początku swojej Ewangelii, na początku było Słowo, a Słowo było Boga i Bogiem było Słowo. Także Maryja jest w stanie przyjąć to Słowo zbawcze dla całego świata. I nie ma nic wspanialszego w wierze niż przyjąć łaskę, przyjąć to Słowo. Częstym błędem w życiu wiary jest właśnie to, że myślimy, a im więcej rzeczy będę robił, tym lepiej. Będę się modlił ja, będę czynił apostolat, będę czynił różne dobre rzeczy, będę organizował 10 tysięcy różnych rzeczy. Ale chodzi o to przede wszystkim i najpierw, żeby przyjąć. Przyjąć tak jak to muszelka, która przyjmuje postawę przyjęcia <laughs> i dopiero wtedy, gdy będzie pełna siebie, dopiero wtedy, gdy przyjmie to słowo, te łaski, będzie mogła zacząć dzielić się tym wszystkim, co otrzymała. Będzie mogła, dopiero zacznie wtedy, jak będzie pełna, dopiero zacznie wtedy automatycznie działać. Tak jak kobieta w dzisiejszej Ewangelii, która otrzymuje to słowo, które zapuszcza w niej korzenie wiary, zaczyna podchodzić do Jezusa, dotykać Jego płaszcza i zostaje uzdrowiona. Także na ostatnie dni tego adwentu, w połowie jesteśmy, przyjmiemy tą postawę przyjęcia. Bądźmy jak ta muszelka. Przyjmijmy to, co Pan Bóg do nas przygotował i to na pewno uczyni naszą wiarę żywą, naszą wiarę działającą, dzielącą się z innymi tym pięknym skarbem, który otrzymaliśmy. Z Panem Bogiem.